Witam Was bardzo serdecznie w recenzji kierownicy Logitech G dwadzieścia siedem. Tak, kolega. I teraz krótko. Kąt obrotu dziewięćset stopni, pierdółki, skrzynia biegów o sześciu przełożeniach. Trochę głośno. osiem, ileś tam przycisków, padki. Co tu jeszcze było? Aha, pedały. Sprzęgło jest. <clears throat> O, i tutaj wezmę. Tutaj. Stalowe pedały.
Można grać w kapciach.
<laughs> Tak. E, gaz lekko chodzi. Hamulec, no. Teraz już trochę siły. I sprzęgło coś tak pomiędzy. Całość, jeżeli macie taką podłogę jak ja tutaj, pokażę, jest montowana. Oj, nie widać. Kur. Są takie kolce. O, widać teraz tu, tu. Są takie kolce. Weź łapę. Tu za pomocą takiego czegoś się <clears throat> wsuwa. No i można spokojnie to
Się przyczepi.
no. Bez problemu.
Zobaczymy, jak
Teraz zobaczymy, jak to działa w praktyce. Tutaj kolega w Volvie. W, nie pamiętam jaki model. Myszkę się weźmie. Tylko. Na niepełnej manualnej skrzyni biegów, ponieważ tej grze nie, nie obsługuje ta gra sprzęgła. I zrobimy takie coś. O. Jedynka i nasz kolega jedzie. Monitora praktycznie nie widać, bo... Oj, nie tyle gazu, ziom.
Dobra.
To nie jest wyścig. Na jakimś parkingu jest.
Firma ja
Jak, nie wiem, czy widać, ja to widzę, że kierownica dobrze reaguje, nie ma żadnych martwych stref. Yy, nie ma żadnych problemów. Yy, a wszystko jest kontrolowane za pomocą takiego fajnego panelu, że tak powiem, yy, które nazywa się Logitech Profile. Tam zresztą tobie już to pokazywałem.
Tak.
I tam można zmienić kąt obrotu, można zmienić siłę danych, na przykład, na przykład siły wibracji.
Lub czegoś innego. Tutaj kolega na jakiś most wjechał.
Tak.
Może ja to zrobię z takiej perspektywy. No.
Drewno obok na płytę.
<clears throat> Niestety jest to trochę utrudnione, bo ja mam monitor dość daleko.
I droga jest wąska.
Tak. Ciężko to nakręcić, bo nie dość, że ten monitor trochę tak dziwny.
Tak.
Tutaj kolega jeszcze ogarnia dopiero.
Dzisiaj sprawdziłem towary. A ty mi nie włączaj tutaj awaryjek.
Ci włączam światła.
Awaryjki włączyłeś.
Prawda, tutaj nie ma.
Co jest?
Fap, fap, masz bieg do przodu.
No. Dobra.
O, ty...
Co?
No bo ty skręcasz w prawo.
Czekaj. Aha, bo tu jest <laughs> za bardzo odkręcone. Nie, dobra, spoko.
No to jest The Predator jeden dziewięć dwa zero. Twarzy nie, po nie pokażę, ponieważ nie uzyskałem na to zgody.
Ode mnie.
No wiem.
Dziwna trasa w ogóle.
Wiem.
Kierownica się tu trzęsie, jakbym był na polskich drogach.
<laughs> Wiem. Sobie usiądę i będę tak.
Są takie tutaj właśnie miejsca na tej mapie.
Wiem, to jest minus gry, że tutaj na Force Flashback czasem się trzęsie dziwnie. Teraz ja, teraz
No, jak się wjedzie na trawę, to w szczególności, dlatego mi tak źle idzie.
w prawo, w prawo, w prawo jedź. I jak kolega zajedzie pod kościółek taki, jak pokieruje, no jednak chyba nie.
Tak, jak zajadę, jak dojadę.
<laughs> Dojedziesz, no. Silnik musisz.
No, w ogóle lepiej.
Nie widać cię, nie bój się.
O, o tak mi się dużo lepiej jeździ.
I musisz teraz silnik, no.
Spalić.
Silnik na yy, lewy guzik na kole.
Dobry guzik na kołach.
No czerwony, o.
O.
Musisz więcej. Zahamuj. On nie jest odpalony. Zahamuj. Luz, hamuj i przytrzym to. Teraz się cofnij, cofnij.
Okej.
Cofaj, cofaj, cofaj. O, dobra, możesz jechać. Możesz, nie w ta, masz zawrócić. Jechać w przeciwną stronę.
Sorry.
Okej. Ale fail. W ogóle dziwna droga.
In Norway.
Okej.
Oj, oj. No dwójeczka.
Wiem.
Tak na dwójce sobie.
Kurde, ale trudno się tu skręca. Na polskich drogach jest zupełnie inaczej.
Wiem, to jest wada mapy. No i w lewo, w lewo, no. No, kręć, kręć, kręć. Kurde, się.
Drift. Dobra.
No i jedź tam, no. <laughs> Jep.
Kurde.
Jep. Dobra, no, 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 no. Kur.
What the? Widzicie, jakie to są błędy mapy?
No idź w lewo. Nie musisz już tego ronda tak robić.
Pierwsze.
Silnik włącz.
No właśnie, chcę włączyć.
No i teraz jedź. Nie tam, nie tam, nie tam, nie. Kurczę.
<laughs> Jak to rzuca.
To wiesz co, może ja tam zajadę, ja tam zajadę szybciej, bo ja wiem gdzie, okej?
Ale ja, ja tu jestem nowym testerem.
No dobrze, ale masz jechać w przeciwną stronę, wiesz o tym, nie?
Dobrze jadę.
Dobra, nieważne. Jak będzie dziesięć minut... <laughs> dziesięć minut filmu, to kończymy. Ogólnie to fuck. <laughs> To praktycznie nie jest recenzja, bo ja dużo o tym nie powiedziałem. Dobra, to, to ja teraz zdążę, może te dwie minuty powiedzieć. E, dobra, to ja opowiem, ty sobie coś tam porobisz. Ym, koło ma zakres obrotu dziewięćset stopni. Y, jest naprawdę wyposażone w dwa silniki Force Hatchback, co sprawia naprawdę realną jazdę, o ile gra nie jest tak zryta jak ta. Ym,
Darmowa jest. Co się dziwisz?
no wiem. <laughs> Skrzynia biegów jest o sześciu przełożeniach i wciskanym wstecznym. Cała kierownica posiada... Yy, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. szesnaście przycisków razem z łopatkami. Yy, nie widać teraz. Yy, trzy pedały. Yy, każdy ma swój opór, stawia inny opór. Gaz jest praktycznie nie stawia oporu. No w sumie to nie stawia oporu. Yy, hamulec stawia dość opór. Skończyłeś wyścig. Yy, hamulec stawia dość duży opór, co pokazywałem na początku. Yy, a sprzęgło to jest coś pomiędzy hamulcem a gazem, czyli tak w miarę luźno.
<clears throat> Dzięki Logitech Profilerowi możemy sobie możemy zmienić zakres obrotu kierownicy. Może to być, nie wiem, od czterdziestu, z tego co pamiętam, od czterdziestu do dziewięciuset stopni może być ten zakres y, zmieniany. Y, Jeżeli chodzi o ogólną całość, to mm, przykład, y, kierownica jest pokryta skórą, prawdziwą skórą, nie jakimś tanim badziewiem, co sprawia, że nawet jak mamy bardzo spocone ręce, to po prostu kierownica nam się nie będzie wyślizgiwać. I to jest bardzo fajne. Co jeszcze? No, koło jest ogólnie wykonane prawie całe z metalu.
Klakson nie działa.
Klaksonu nie ma.
Tak, nie.
<laughs> Jeżeli chodzi o... Chcę coś pokazać. Jeżeli chodzi o te śruby, to można wymienić całą kierownicę. Tak, można ją wymienić.
O, jest normalny wyścig.
Coś ty palnął, kuźwa. Dobra, nieważne.
O.
Ym,
Nie, dalej tak popyla.
no widocznie ten samochód ma zryty tak for, w ten force feedback. Jeżeli chodzi o resztę, to całość jest ogólnie wykonana z plastiku. Wiem, wiem, plastik i tak drogie. Plastik, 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 wszystko plastik, to też jest plastik. Ale, ale
To samochód.
bardzo dobry sposób mocowania, bo kurwa, znowu nie widać. Mo- sposób mocowania jest na takie dwa imadła. Tutaj się to przykręca. Przykład zrytego force feedbacku. Po, puść to, puść to.
Tak.
Subaru, totalnie zryte. Dobra, <laughs> trzymaj to, trzymaj to. Dobra. Mm.
Samo czasem schodzę.
No bo jesteś na tym, na, yy, na żwirze.
Dobra. Wezmę sobie jakieś normalne auto.
To weź sobie.
Wezmę tego starego Mercedesa.
On jest strasznie głośny, ale spoko. A on też ma taki zryty feedback, jak pamiętam. Jeżeli chodzi o sposoby dokładne mocowania, to skrzynia biegów jest montowana na dwa imadła i jedną śrubę. Kierownica jest montowana na dwa imadła i nic więcej. Ale i tak to sprawia, że niczego nie można oderwać. A jednak. No ale wiadomo, no, jak się gra, to się jakoś specjalnie nie ciągnie za to, bo to jest skrzynia biegów, to kierownicy to już ja nie, nie umiałbym oderwać. To jest Mercedes z automatem.
Tak.
Co? Pojedziesz tylko do przodu, bo nie mam na automat ustawień.
Ym. No i co tu jeszcze można powiedzieć? Jeżeli chodzi o ten model, to została poprawiona, został poprawiony dźwięk skrzyni biegów, jest on teraz taki bardziej mechaniczny. Ty, ty o tym nie wiesz, ale ja o tym wiem.
Jechałem na piesek sobie.
Poczekamy.
Jeśli macie wytrzymałe biurko, możecie to kupować.
Tak. <laughs> ja, ja i tak, no.
No masz wytrzymałe biurko.
Nie, ono nie jest wcale trzymałe takie, bo to się, to się może zapaść po prostu. Zresztą na początku to ja miałem to tutaj.
Okej, jadę.
Dobra. W poprzedniku Logitech G dwadzieścia pięć skrzynia brzmiała jakiś...
G dwadzieścia siedem.
Ale mówię teraz o poprzedniku, ziomek. W poprzedniku skrzynia była do dupy, szczerze, bo była, była możliwość przełączenia za pomocą pokrętła, które znajdowało się tutaj. Przełączenia na sekwencyjną skrzynię biegów. <clears throat> I było to fajne, naprawdę to było fajne. Czekaj. Da się?
Czekaj, wyjadę na ulicę.
Było to naprawdę fajne, ale jeżeli wybierać zryte dźwięki, a lepsze dźwięki, to ja wybieram lepsze dźwięki, bo jeżeli skrzynia miała być, brzmieć inaczej, to nie dziękuję, bo nam możecie sobie wpisać Logitech G dwadzieścia pięć w przeglądarkę czy w YouTube'a i zobaczyć, jak to jest gówniane. Poprawiła się... Zaraz, jak to się nazywa. Kierownica jest cichsza przy skręcaniu. W porównaniu do tego, co zrobili w ciągu tych chyba pięciu lat, co firma Logitech zrobiła, to jest to bardzo dużo, ponieważ jeżeli chodzi o porównanie Logitech G dwadzieścia siedem do Logitech Driving Force, Driving Force G T, to ta jest naprawdę bardzo cicha. Bardzo cicha. Tak.
Musisz zrobić recenzję Apollo.
Ale ja nie mam Apollo.
Ale ja kupię. <laughs>
No dobra, to, to ty zrobisz sobie. Się tam, tamte Apollo mi się zryło.
Tak.
Poza tym ja te Apollo miałem chyba trzy albo cztery lata temu, więc no. Kolega sobie załączył Euro Truck Simulator.
No bo nie da się grać.
To zrób sobie nową grę. Dobra. Mm. Coś, czy coś jeszcze mógłbym powiedzieć o tym?
Jedyna wada to wysoka cena.
Tak, jedyna wada, znaczy mo, moim zdaniem, inni ludzie do, mogą doczekać się jakiś gówien, yy, doczepić się, typu... Hmm. Znalazłem kiedyś taki komentarz.
Lepiej by było, gdyby łopatki nie były z-, metalowe, ponieważ nie każdy gra w rękawiczkach czy coś w tym stylu. Ja nie zrozumiałem tego komentarza totalnie, bo y, co z tego, że łopatki są metalowe, skoro to nic ręką nie robi? What the fuck?
No właśnie.
O co tam, o co tam temu debilowi chodziło, nie mam pojęcia. I, i <clears throat> to nie miało, nie ma, nie miało nikogo urazić.
Wszystko.
Więc to by było na tyle chyba z recenzji, chyba że coś bym jeszcze... Nie, nie przypominam sobie nic więcej. No. To by było na tyle z recenzji tej kierownicy. Predator, pożegnaj się. Dobra. A powiedz cześć tym twoim fajnym, śmiesznym sposobem.
Co?
Dobra. Więc to jest koniec.